Cześć, mam z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku C S na kanale, kolejny mecz skrzydłowy przed nami. I mamy nadzieję, że tym razem to mapa Inferno i mamy nadzieję, że będzie dzisiaj wygrana. Dobra. Nie wiem, czy przypadkiem nie słyszymy apartów. Mi się zdawało. Pięknie. Wymarzony początek. <laughs> Ten W T F napisał, nie wie co się dzieje. Nie wie jak to możliwe. Ojej. Jestem na hito.
Sorry, bo musiałem mieć rozdziałkę.
Dobra, może być cięcie.
Ninja tam. Nice try.
Miał być techniczny smoke. <laughs> Teraz jeszcze są w bibliotece, jakby tutaj ktoś wchodził, a być może wejdzie. Jeden od strony tamtej, drugi od tej. Ten leży jeden. Flesza rzucam. No jednak nie.
Ale dalej mam lagi.
Jakbym nie zrobił głupoty, że chciałem rzucić flesza, to bym go zabił z P dziewięćdziesiąt. Dobra. Także lecimy w taki sposób teraz. Minus pięćdziesiąt cztery. <clears throat> Drugi malowa. Hmm.
<laughs> Czemu mam lagi?
Będę ci kierował. <laughs> Okej.
Jeden jest apartamenty.
Okej.
Jeden od longa, longa.
Kompims. O fuck, to nieźle.
Nie wiem, gdzie on był. A, bo ty się chowałeś.
Mhm.
Apsy był.
Kurde, nie wiem właśnie co robić. Nie wiem, gdzie on poszedł. Ale to ugrane. Po mistrzowsku.
Zostałeś moim mistrzem.
No wiadomo. <laughs> Ewidentnie ci kieruję w tym meczyku. <laughs>
Dobra, a to miał.
Au. Słyszałem z apartów jednego. Fuck! Czemu tak to się musiało, musiało skończyć? Już byłem nawet tak skupiony, że nawet nic nie gadałem. <laughs> Nice.
Wściekły Mateusz.
Co to się działo teraz?
Nie mam pojęcia.
Ale miał wjazd na chatę.
<laughs> Dobra, mam sześćdziesiąt.
Raczej pałace.
Powinno być. Nie, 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 nie.
Idę, czekaj, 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 czekaj.
Jeszcze mi rzucił granata. <clears throat> No i nieźle.
Nie no, ale dalej mam lagi, to jest niesamowita sytuacja jakaś.
Ciekawe w ogóle to. <clears throat> Dobra, od dwóch stron pójdziemy. Może to i lepiej.
Long, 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 full H P.
Okej. Okay. Nie, nie mogę w ogóle się skupić na tym drugim. Nie, to jest niesprawiedliwe. Dobra. Z tekiem, z smokiem i z flashem robimy to. No nie, nie wierzę.
Wyszedł już stąd.
Czekaj, bo on jest w smoku gdzieś.
Właśnie wyszedł, wyszedł, wyszedł. Jeszcze jeden po lewo, po lewo.
Fuck. Co? Chcesz maka? <laughs>
Pod, podjechał short.
Nie wiem, co na razie gram. Jakaś mała forma przyszła mi.
Okej.
Kurde, jak ty tego nie ugrasz, to ja ci nie pomogę, trzy kile mam, jestem profesjonalny.
Co? Kurczaki pieczone, normalnie nie wytrzymam. Tak blisko. Dobra. Jakoś to trzeba.
Nawet nie wiem, gdzie on był. Lewej, lewej, lewej. Aha.
Nie, mam przy, przy smoka mnie zeskanował. Ale lipa znowu. Dobra, ale teraz robię to z U M P K samego.
Nawet nie wiem, gdzie oni byli. Jeden był Bronka.
Nie ma za co. <laughs> Mam dziesięć więcej.
I P H dwóch dni.
A W P jest.
No, mało, mało musi mieć nice.
Nie, A W P nie biorę. Nie mogę. Nie chcę. <laughs> Nie, nie zabiję z niej nic. Tak szczerze, jakbyśmy to ugrali, to mógłby to być mecz mojego życia nawet.
Mam w ogóle takie duże zużycie procesora.
No, wierzę ci. To mógł być mecz nawet mojego życia, ale niby nic nie dostał. Dziwne.
Ja nie umiem się w ogóle poruszać po mapie.
Ładnie. Jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, dawaj. Prawie, prawie. A wy zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. Zobaczymy, co będzie w następnym meczu. Także trzymajcie się. Cześć, cześć. Zobaczymy jeszcze tylko. Jakie <laughs> będą rangi Gold cztery do kogoś tam pisał. Ale to jest nieważne. Cześć, cześć.